Widzowie, bardzo chcieliście i jest, jest oto odcineczek z jailbreaka. I tak oto odcineczek z jailbreaka, powiem wam, co się szykuje, bo jutro szykuje się w jailbreaku coś, co powinniście wejść. No, jeżeli gracie w jailbreaka. O, a ja mam jeszcze skrzynek dziesięć tych. A to może kiedyś otworzę, a ty, drogi widzu, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i napisz w komentarzu. No co mógłbyś napisać w komentarzu? No napisz w komentarzu, drogi widzu, czy zrobiłeś to już wszystko, o co cię poprosiłem, czyli łapka w górę i komentarz. Mam przygotowane tutaj takie filmiki i były też odnośnie jakieś tam rzeczy w update'cie, więc yy, przeczytam wam yy, tutaj, co było dodane. Wchodzimy sobie na Twitterka i mamy teraz tak. Yy, Goliat Sfini gotowy na zwycięstwo. Ok, czyli był jakiś Goliat tutaj, widzę chyba to dla zwycięzców czegoś. Retro Vehicle Text, czyli wraca, wracają stare tekstury. Progress X P, aha, czyli teraz jak mamy X, pokazuje nam, ile dokładnie mamy expa. Rakiety mają teraz traile. Yy, True Black Prime, aha, prawidłowy czarny. Poprawiono minimapę i innych takich troszeczkę poprawek. Ok, czyli to był update'ik taki bardziej poprawkowy, <coughs> ulepszający tutaj teraz to, co było w tym sezonie, nie pamiętam, miałem ten sezon niby chyba robić, no tu jakiś czołg był, no. A skończyło się na tym, że nie zrobiłem tego, co miałem zrobić. Yy, more info. O, a tu można komuś giftować sezon pasy, ale fajne. No niestety mówię, zapomniałem to zrobić. To dwa w ogóle klakson jest. Bo miałem chyba lecieć po to autko. Ale w ogóle zapomniałem, żeby robić ten sezon. Więc no widzowie, co też jeszcze takiego ważnego będzie dla was? Yy, bo pewnie powiedziecie Mendi, Mendi, o co chodzi. Będzie pięć nowych aut teraz, od jutra, przez kolejne pięć dni, pięć nowych aut. O, co to się dzieje z moim autem? Tak chyba nie powinno się dziać. No chciałem to y, sobie zdobyć, ale już pewnie nie zdobędę, to dziesiąty poziom. No trudno. <laughs> Ile do końca sezonu jeszcze zostało? New contract. Y, czy jest new sezon? A, nie zdążyłbym. dwadzieścia dziewięć dni to zdążyłem na luzie jeszcze to. Może to zrobię, żeby mieć. Zobaczymy. Albo się wytraduję. Zobaczymy jeszcze, jak to zrobić. Ale no, już mamy to, to... Yy, co tu jeszcze jest? Piłka, czyli challenge prawdopodobnie nowy. Żeby bramkę strzelić. W ogóle mapa teraz widzę, że już się tak za bardzo nie zmienia. Bo to jest jedynie ta, ta część już w ogóle tak jakby nie, nie ma nic więcej na niej. Jedynie na tej części, tak? Coś tam się może zmieniać bardziej, bo ta jest pusta, więc fajnie by coś tu dodawali. Moim zdaniem tor wyścigowy powinni tu dodać. No i Tu nie ma drzew, czy co jest? Bo normalnie tutaj były pełno drzew było. I to nie ma tutaj, nie, jest, jest, są drzewa, tylko nie renderowały mi się, byłem tak wysoko. Dobra, jesteśmy tutaj i pewnie dalej można wjeżdżać, można wjeżdżać. Tu dalej nic nie ma, dalej tu nic nie ma. Od kiedy skończyłem grać w jailbreaka, do tego czasu nic tu jeszcze nie zbudowali, czyli po prostu zrobili coś i nawet nie wiedzą chyba, co chcą tu zrobić. Dobra, to widzowie, wam powiem teraz coś, co możecie, jeżeli gracie jeszcze w jailbreaka, to na pewno zobaczyć i spojrzeć. Jest to pięć nowych pojazdów, specjalnych pojazdów, od poniedziałku do piątku, czyli pięć dni, yy, pięć pojazdów. Każdy jedzie jeden dzień, to będzie nowy pojazd i teraz możemy zobaczyć sobie nawet ten filmik. Ok. I mamy. Mamy jakieś... Yy, teraz tak, mamy... Ten pojazd będzie tani. Będzie kosztował nie więcej niż sto tysięcy, czyli mniej niż, mniej niż sto tysięcy. Tu jest jakiś revamp, więc prawdopodobnie yy, pojazd będzie do kupienia, ale jeżeli ktoś go ma, to będzie ten pojazd, co on ma, tylko przerobiony. Kolejny pojazd, to będzie w środę, będzie, no, nie, no będzie na pewno do miliona aż. Na pewno nie milion, ale poniżej miliona. I na pewno od, od stu tysięcy do miliona, więc nie wiemy. Wiemy tylko niektóre litery, że to będzie D coś tam. Później tu mamy revamp znowu jakiegoś. Więc pewnie można, można kupić, ale jak ktoś ma, no to nie będzie musiał kupować, będzie miał przerobiony. I tutaj w piątek będzie jakaś limitka, czyli prawdopodobnie ten i ten pojazd, te są już. Te dwa pojazdy już są, co będą wtorek i czwartek. W poniedziałek i środę będą pojazdy, których nie ma. Ale jak kupisz je, to one będą cały czas. A w piątek będzie najważniejszy. Będzie można go kupić prawdopodobnie tylko na przykład tylko w piątek i już nigdy więcej go nie będzie można kupić. Więc dlatego limitkę bardzo ważne, żeby sobie zbierać, bo limitki ważna rzecz, bo później się tradować lub coś można za takie limitki. Więc no y, też tu mamy o. Okej, i tu także widzimy leciutko, co to jest. Y, tu mamy jakiś taki zwykły samochodzik. Nie wiem, co to jest to, ale to wygląda mi jakiś czołg. To jest jakiś jakby nowy samolot. Tu jest jakby jakaś terenówka, znaczy jakiś taki wa- vansów. A tu mamy jakieś, jakąś formułę. Widzicie? Jakby Formuła jeden, coś tego typu, takie płaskie bardzo. Czyli jakaś limitka bardzo płaska. No, no i to będzie tyle z tego. Więc yy, tutaj musimy wbić na pewno od poniedziałku, czyli od Halloween. To będą, może to będą jakieś halloweenowe typowo, bo na przykład na Halloween to są. Więc no warto na pewno to zobaczyć, co to w ogóle będzie, yy, jakie to będzie, a ja zrobię teraz opening tych skrzynek. Ojejku, open save, dobra. Co mi wyleci? Ultra rzadki. O, dobra, jeszcze do pięć, pięć skrzynek trzeba otworzyć. Ultra rzadki. Coś lepszego?
Okej. Coś lepszego. I ostatnią i... Dobra, jeszcze jedną, jeszcze jedną, jeszcze jedną. No nie wierzę, dobra. No, mam same duplikaty. Dobra, dwie sobie zostawię na, na jakieś inaczej. Dobra, w ogóle muzeum jest otwarte, ale co, co mi po muzeum, gdy muzeum nadal się robi dwie osoby. Czyli nie zrobię tego. O kurczę, jak przeleciałem ładnie, dobra. Mamy tu jakieś nowe pojazdy? Nie mamy tu jakichś żadnych nowych pojazdów. Wszystko jest tak jak po staremu. Czyli tu się dużo nie zmienia, cały czas mamy ten jesienny. W sumie dziwne jest to, nie ma halloweenowego eventu? Tak typowo halloweenowego eventu nie ma? Ej, ale to mega dziwne właśnie. Bo jesienny był już wcześniej, tak, ale... Halloween? Czyżby zapomnieli o halloweenowym evencie? Coś tu jest może? Serio, tak jakby teraz to w poniedziałek prosto na Halloween ma być. Ten halloweenowy event. Ale nic więcej nie ma. Ej, ale to jest mega dziwne w ogóle, że to, to tak zrobili to. Zapomnieli o Halloween. Dobra, lecimy. O nie, dobra, lecimy jeszcze tu. Dobra. Lecimy jeszcze tu. Nie, to nie ma, dobra. To musi... O! Halo? Ej, w ogóle mega dziwne, że nie... W ogóle to, to mnie naprawdę zdziwia, że zapomnieli o evencie halloweenowym i nigdzie go nie ma. Więc widzowie, wy nie zapomnijcie o łapce w górze.